Ned for Spedd Most Wanted. Wideorecenzja. Na początek chciałem powiedzieć, bo dużo ludzi się mnie pyta, Klocuch 122 nie jest moim bratem. On mówi coś tam, że ja jestem jakiś Kamil, to jest w ogóle nieprawda, nie słuchajcie go. I jakbyśmy byli braćmi, to przecież mielibyśmy ten sam komputer, a on takie recenzje robi takich lepszych gier, mi takie nie wejdą. Niestety u mnie to się tak nie da. Takich gier uruchomić. No, a to do recenzji. Ten Ned for Spedd jest to kolejna część Need for Speeda 2 i co pierwsze możecie zobaczyć, jest super grafika, super prawdziwe auta i popatrzcie ten filmik. Patrzcie, jaka na nim jest dobra grafika. Jeszcze nie widziałem takiej dobrej grafiki w grze, jest super. Patrzcie, jakie postacie są normalnie filmowe. Ja nie widziałem jeszcze nigdzie czegoś takiego.
I need your pink slip.
No i to jest nasza przyjaciółka. Ona nam pomaga w wyścigach, ona nam wszystko mówi, ona...
He's dangerous.
To jest taka funkcja jej, to jest takie
Be careful. Watch First, I'm gonna take
podpowiedzi. Ona podpowiada nam różne i właśnie takie.
Get ready for that. Stay focused. He's rolling on a lava column, so wait for him to shift first.
I teraz mamy taki filmik i pierwsze zmiany już widzicie. Jest w grze policja. Tak, goni nas policja, jak w San Andreas. I to jest fajnie takie. Super się ucieka przed policją, zresztą to potem wam pokażę. No i jest taki filmik i super jest grafika. O wiele lepsza niż w GTA, Gotikach i tych innych. To jest o wiele lepsza grafika. No i teraz się wyścigujemy z tym gościem. Zaraz. Tego filmiku się nie da przyspieszyć. No widzicie, takie efektowne są filmiki, to pokazuje właśnie tą grę, prezentuje. I teraz tak fajnie przeszło z pokazówki od razu w grę i się teraz ścigamy. W grze się świetnie jeździ. Wyścigi są trudne, ale nie aż tak trudne jak w Need for Speedzie dwójce, bo tam trochę przesadzili z tą taką prawdziwością, tak, z tym upodobnianiem do prawdziwego. I tutaj jest tak bardziej już ułatwione. No i tutaj właśnie co pierwsze tak przeszkadza. Te wiadomości są bardzo denerwujące. No. Muszę wygrać. O. Co tu jest? Czemu mi przerwało wyścig? I teraz mamy kolejny wyścig, ale dziwnie. Może tamten już przegrałem. No, ścigamy się z kolejnym.
Po lewej widzimy taką mapę tam na dole. To jest też takie, w San Andreas takie było takie samo. To jest trochę tak zgapiona gra, ale i to wyszło im właśnie dlatego o wiele lepiej. Trochę zgapili, ale trochę dodali też swoje i dlatego i wyszła im super gra. I w ogóle zobaczyłem tą grę, zauważyłem u kolegi i strasznie mi się spodobała. No i chciałem od niego pożyczyć, ale... No i pożyczyłem. No i bardzo mi się podoba gra. Denerwuje mnie, że teraz te gry, co robią, to w ogóle nikomu już nie działają. Bo one już mają takie wymogi. Na przykład to no, najnowsze San Andreas, co to ja, kolega mi pożyczył. Tam zainstalowaliśmy, nie dość, że się instalowało chyba z 3 godziny, to potem jak włączyliśmy, to się okazało, że to nie działa. I no i bo to już nikomu nie działają te nowe gry, bo już takie robią, potem się dziwią, że nikt nie ściąga tego. I albo na przykład ta nowa gra wojenna. Co? Nie pamiętam teraz nazwy, ale to też żadnemu z moich kolegów to nie działa. Próbowali i nie działa. Ja nawet nie będę próbował. Ja no, chciałbym mieć kiedyś nowy komputer, może kiedyś, żebym lepsze gry recenzował. Ale to na razie. Ale ostatnio załatwiłem sobie nowe kości RAMu. 500 chyba coś tam. I mam lepsze od kolegi, bo on ma chyba jeden albo dwa. A przegrałem wyścig. Jeszcze raz. No i niby lepszy mam, bo on ma jeden czy coś tam ale mu lepiej gry chodzą, nie wiem czemu. Widocznie mam resztę parametrów słabszych i dlatego mi tak słabo chodzą. No i jedziemy jeszcze raz. Ciężko jest. No, czekajcie. Spacją jest hamulec. To mi pomoże na zakrętach teraz. Jeszcze raz. Teraz mi lepiej pójdzie. Ogólnie teraz modne są w tych Need for Speedach te ławki takie, te deski na bagażnikach. Nie wiem, mi się to nie podoba. Dziwne takie. Nie wiem, co to daje. O, i teraz wziąłem zakręt na tym hamulcu.
Słaby ten samochód, on jedzie tak 100, a w innych grach co w samochodówkach to jeździłem już nawet 100 ileś ponad. A tu tak tylko 100, to słabe. Ale co, to pierwsze auto. No to potem będę miał coraz lepsze i lepsze. Potem już będę coraz lepsze, będę wygrywał z coraz lepszymi. I tak. Wyprzedził mnie. Trudny jest. Ajajaj. Uda się? Aj, chyba już mi się nie uda. To ja już wam pokażę. No znowu mi się nie udało. To ja wam pokażę już, jak będę wygrywał, bo nie będę was tutaj. No właśnie, już jest końcówka wyścigu i ja wygrywam. To może mi się udać. Jest! Wygrałem! I co? Jakiś filmik teraz. A i kolejny wyścig. Ale fajny ma samochód taki czarny. No jedziemy. Potem pokażę wam jeszcze tuning, ale jest gorszy niż w Need for Speedzie dwójce. Zaraz zobaczycie dlaczego. Co to? Co się zmienia kamerę? Mogę sobie dać taką prawdziwą. O taką. O, policja! Będzie pościg. Bardzo mi się podoba gra. Jest naprawdę fajna. Co ja nacisnąłem? Złapali mnie! Jest filmik. Ale fajnie kolesia widać. W Need for Speedzie dwójce nie było widać tak kolesia. Fajnie. Co teraz? Od nowa muszę? Ja. Jadę jeszcze raz. A zmienię sobie chyba kamerę na tą zwykłą, bo tam gorzej się jeździ na tamtej. O co? Spowolnione tempo! Jak w Maxie Payne'ie. Aha, bo to może pomagać czasem na zakrętach, to muszę to używać też.
On wygrywa! Teraz go jakoś wyprzedzę tak fajnie. Włączę to spowolnione tempo i pomigam mu, bo X się, zauważyłem, że można światełka włączać. Taki bajer, ale ciekawe. Pomigałem mu światełkami. Masz. Wygrałem! Nie, nie. O, mamy kolejny. O, no i właśnie te wnerwiające wiadomości. To minus jest. To mnie denerwuje trochę, bo to tak przeszkadza w grze. Co teraz? Kolejny wyścig? Aha, już wiele osób. Fajnie mają stuningowane auta. Też potem będę tuningował. <clears throat> L się patrzy do tyłu. Przydatne. Co to na... Właśnie... R się tak wraca na trasę. Aha. A to po co takie? No, wyprzedzili mnie wszyscy. Ciężko, ciężko. Muszę używać tego spowolnienia częściej. O ja. Nie. Przywaliłem. A i właśnie w takich momentach przydaje się to R. I teraz wróciłem i mogę jechać dalej. No, już koniec wyścigu. Co? Tu jeszcze jedno okrążenie mamy. Ech. Trudne jest. Chyba będę musiał jeszcze raz. No to ja wam pokażę już, jak może wygram ten wyścig, bo to nieciekawe. No właśnie wygrałem wyścig.
Nieciekawe te wiadomości. Usuwam je, to muszę usunąć. Będę miał czysto. Nie lubię takie zaśmiecone. I co dalej? No i znowu. Dobra. O, ten ma takie fajne płomienie. Podoba mi się jego samochód. I w ogóle podczas gry towarzyszy nam fajna muzyka. Dla każdego. Różne hip-hopy, techno, rocki, co kto lubi. I to jest też właśnie takie fajne. Mi się podobają te właśnie muzyki. Co teraz? To już było.
Paper.
No to znowu ta nasza przyjaciółka. To samo?
I need your pink slip.
Nie wiem, wtedy przegrałem. To jeszcze raz wyścig z nim. Co jest? O, jedziemy. Super grafika. Fajnie to słońce świeci, tak razi. Ale prawdziwy taki efekt. No. No już jestem dalej. Policja. To co lubimy. Uciekanie przed policją jest fajne w każdej grze. W GTA, Need for Speedach. Zawsze jest fajne. No jedziemy dalej.
Remaining units, vehicle SCB, quadrant should be set up in the surrounding area.
Wyprzedziłem go! Jest! Wygrywam. Wyprzedził mnie? Nie. No co jest znowu? Nie, bo przegram. Nie, teraz już nie wygram. Jadę jeszcze raz.
To ja już wam pokażę, jak będę wygrywał. Do zobaczenia. No i znowu jestem w tym momencie teraz, już wygrywam. Teraz już powinienem wygrać wyścig. Co jest? Ej, zatrzymuje mi się! Co? Co? I co? A teraz kupujemy swoje auto. Ja sobie zobaczę jakieś fajne. Czy to nie jest moje auto z Need for Speeda dwójki? Czekajcie. Chyba takie samo jest. To jest to auto. Kupuję je. Ma te z tyłu te lampy takie. Pamiętam, mi się tak dobrze nim jeździło w dwójce. Ja nie wiedziałam, nie pomyślałbym, że może być w tej części też. O. No i teraz mamy już wolny świat. Możemy jechać gdzie chcemy. I tutaj mamy taką mapkę. Świat jest taki... O! Świat jest trochę chyba mniejszy niż w San Andreas. Ale i tak nie mamy całego odblokowanego od razu. Tutaj widzimy, mamy trochę zablokowane, bo tu musimy przejść dużo wyścigów, żeby dopiero było odblokowane następne części miasta. No i jedziemy. No nie, na razie nie będę jechał, bo tam strzałką każe mi jechać do domu. A na razie sobie pojedziemy na razie po świecie wolnym. Bo to jest fajne. Bardzo fajne jest miasto. Aj, kraksa. Fajne jest miasto. Denerwuje mnie ta strzałka na górze. Nie da się jej jakoś wyłączyć. O. I teraz, to potem jak będziemy gonić nas policja, to jest przydatne. Te takie rozwalajki. Potem wam powiem dlaczego. A spróbuję z ciekawości zderzyć się w stację benzynową i sprawdzić, czy umrę i może będę koło szpitala jak w San Andreas. Zobaczmy. Bo mnie to ciekawi. Nie rozwala się? Nie da się? Weźmy rozpęd, może się uda. Co, żyje? Słabe. Dobra, jedziemy do tego domu już. No już jestem blisko. No. Dobra.
No i to jest taki filmik, że my tu wchodzimy.
Sounded all right. What do you
No i to jest taka lista najlepszych rajdowców na świecie. I naszym zadaniem jest, żeby być na pierwszym miejscu tych rajdowców. I musimy tak po kolei ich pokonywać. Pierwszy to jest właśnie ten Chińczyk. I żeby ich pokonać, patrzcie, o tu jest pokazane na żółto, to jest białe, to jest nasze 0. Na żółto jest pokazane, ile oni wygrali wyścigów i w ogóle. I musimy wygrać tyle, co oni, żeby móc się z nimi zmierzyć. Na początku musimy wygrywać takie wyścigi z takimi słabiakami, słabeuszami. A potem dopiero jak już będziemy mieli 3 wygrane wyścigi, coś tam jeszcze, to wtedy będziemy mogli się zmierzyć z tym właśnie rajdowcem. To bierzemy właśnie taki wyścig. Właśnie fajnie deszcz pada. To jest właśnie pogoda, też jest taki deszcz pada. Ciekawe, czy śnieg też jest. To by było bardzo ciekawe, tak zimą jechać. A nie będę wam pokazywał wyścigu, bo to już wiecie. Pokażę wam jeszcze coś innego. Tuning. O, coś mi nie wyszłem. O. Tuninguje się. Czekajcie chwilę. A, wiem. Trzeba wyjść tutaj do menu. Wyjść. Bierzemy moje samochody. Tutaj dajemy Enter i wybieramy swój samochód. I dajemy Enter. I tuningujemy. Tylko minus jest, nie jest tak jak w Need for Speedzie dwójce, że osobno zderzak przedni, tylni, boczny. Tylko właśnie jest razem od razu, jak widzicie. Weźmy sobie taki, fajnie wygląda. Nie da się. Coś mam bloknięte. To weźmy taki, niech będzie. No, też jest ładny. I widzicie, też są całe. Tych desek to nie lubię. Nie podobają mi się, to nie biorę. Koła! Weźmy koła. Wezmę ostatnie, najlepsze. O, tu zablokowane też coś. Weźmy te. Fajne. To... Aha, tu na maskach. Tu zablokowane coś. O, te fajne, jak takie rogi. Może być. I na dachu te. O, może być.
No, zatwierdzamy. I w grze, ja chciałabym jeszcze o rozgrywce powiedzieć, no dla niektórych to może być plus, o kolor sobie wybiorę, dla niektórych minus, że są wyścigi w dzień, ale na przykład mogą niektórzy lubić w nocy. Mi się podobały w Need for Speedzie dwójce, że w nocy były wyścigi. A najlepiej jakby zrobili, o co to w ogóle jakieś naklejki jakieś są do wyboru, sobie wezmę jakieś fajne. Najlepiej by zrobili, jakby były i wyścigi w dzień, i w nocy. Ciekawe, czy będzie kiedyś taka rajdówka, co będzie się dało i w dzień, i w nocy jeździć. To by zrobili fajnie. A tak to może niektórzy lubią w dzień, ale nie wiem. Kolor kół. Nie wiem. A niech będzie taki. Niech będzie. Szyby. Już zablokowane. Niech będzie zielony. Właśnie to jest trochę minus, że na początku mamy dużo rzeczy zablokowanych. Ten świat też i te właśnie rzeczy do tuningu. I właśnie... I to trzeba przejść dużo wyścigów dopiero, żeby to były. O, liczby damy. Damy sobie 12, tak jak mam w nazwie. Klocuch 12. O. Nie da się, zablokowane. Zegarki. Zobaczymy, jakie są zegarki. Tu też znowu zablokowany. Właśnie, no i to jest minus gry. Powinno być wszystko od razu, bo może komuś nie chce się przechodzić tych wyścigów, a chce mieć tuning fajny, wszystko. No ale to... I tak gra jest super. No i mamy swoje auto stuningowane. No ja teraz będę wam pokazywał, jak wygląda walka z bossami. No. To do zobaczenia. No, chciałem wam pokazać. Teraz mnie policja goni i te rozwalajki, o których mówiłem. A nie trafiłem.
Ground units clearing up and on.
O, tutaj mamy taką rozwalajkę. Czekamy na policję i wjeżdżamy w to. I teraz jest taka efektowna pokazówka. I jak te wszystkie samochody się rozwalają policji. I tak możemy ich zgubić. Gdy już zgubimy policję, musimy wjechać w takie niebieskie kółko, jak widzicie na mapce, żeby ich zgubić całkowicie.
Remaining units be advised, eastbound on Stadium Boulevard.
Tu mamy takie kółko, najeżdżamy i jest zgubiona.
Containment to be set up at 10 block.
Ech. No. Teraz wam pokażę coś, co się tak śmiesznie nazywa kamienie. Już jedno mam zrobione, nie wiem czemu. O, tutaj mamy zniszczyć najmniej dwa samochody policji. No, weźmy to. No, filmik mamy. No i musimy, zderzając się, bo to chyba tylko zderzając się można ich rozwalić, bo jak? A nie, jeszcze można te rozwalajki. A to. No i fajnie. O, tu mamy rozwalajkę. To już zniszczymy sobie, będziemy mieli jedno auto zniszczone, jeszcze tylko jedno. Fajnie jest, fajnie by było, jakby można było wychodzić z auta i strzelać w policję. Wtedy gra by była już bardzo super, najlepsza by była dla mnie. Lepsza grafika niż GTA i jeszcze do tego jakby się dało wychodzić z auta i biegać po mieście i zabijać. To już by było super, ale oni tak się nastawili na takie ścigałki, no i nie można wychodzić.
Suspect was last on Chancellor Way. Supervisor requesting you set up a quadrant ASAP.
To jest szkoda.
Units remain on code 6 until further notice.
Zgubiłem? Nie udało mi się, no ale wiecie, o co chodzi w tych kamieniach. No już mam teraz, dajemy dwójkę i możemy się ścigać z tym najlepszym kierowcą, jeden z najlepszych. To polega na tym, żeby zrobić takie dwa przejazdy, musimy być w obu pierwszym. I wtedy to zobaczycie. Tu mamy taki filmik. On prezentuje nam samochód tego naszego przeciwnika. Nie da się przyspieszyć. Zobaczymy, jaki ma. Podobny do mojego. Bardzo podobny, tylko że on ma bardziej stuningowany, ale na razie właśnie nie zapisał mi się ten tuning. Nie wiem czemu. Spycha mnie. Aj. I właśnie ci rajdowcy są trudniejsi niż ci tacy słabi. O wiele są trudniejsi i można mieć z nimi problem. To ja już wam może pokażę, jak już go pokonam. No już go pokonałem i teraz mamy takie coś. Mamy 6 takich kwadratów i musimy wybrać 3 z nich i mamy do wylosowania różne takie niespodzianki. Na przykład możemy prawo jazdy wylosować i wtedy mamy samochód przeciwnika. Trzymajcie za mnie kciuki, może będę miał prawo jazdy. Które by tu wybrać? Niech będzie środek. Pieniądze. To trzy ostatnie.
Nie wiem, niech wejdzie to. No nie! Jakieś kajdanki. No szkoda. Ale to też śmieszne trochę, bo jakbym wygrał jego auto, przecież ja wygrałem z nim wyścig, to znaczy, że mam szybsze auto. To po co mi słabsze? <laughs> No i tu mamy kolejnego takiego rajdowca. On jest na kolejnym miejscu i potem będziemy go pokonywać. No i to koniec recenzji. Żegnam się z wami. Cześć!